Z największej ilości błędów, jakie widziałem podczas tradingu, powtarza się ten jeden, najczęściej popełniany i najczęściej kasujący wszystkim konta. I o tym błędzie dzisiaj chciałem powiedzieć, a właściwie macie go przed sobą w tej chwili na ekranie. Krzysztof pisze: ja shortuję od 22 240, więc wszystko zgodnie z planem. Dzień później 24 600. O tym błędzie chciałem mniej więcej dzisiaj z Wami porozmawiać na samym początku, ponieważ jest to błąd, który bardzo często jest popełniany przez wszystkich początkujących traderów. Kiedyś zrobiłem taki film, nie wiem, czy tytuł był 10 podstawowych błędów, czy 6 podstawowych, nie wiem, ale jest jedna rzecz, o której zwykle wszyscy mówią, ale wszyscy potem o tym zapominają. To jest takie coś. Każdy myśli, że jak coś urosło, to musi spaść. Każdy myśli, że jak coś spadło, to musi później urosnąć. A wcale tak nie jest. I to jest jeden z błędów takiej percepcji patrzenia na coś przez ten pryzmat, który topi wielu, wielu początkujących traderów. Kiedy patrzymy właściwie na coś, co urosło, to nie patrzymy pod kątem urosło, więc zaraz spadnie. Lub też odwrotnie. Ja sam doświadczyłem tego na własnej skórze, tradując, kiedy patrzyłem na bitcoina, który rośnie i rośnie i rośnie i rośnie. I kiedy mówię o tym na moich filmach, że nie shortuję bitcoina na przykład, nie? Że nie lubię shortować bitcoina, że najwięcej straciłem na shortowaniu w ogóle bitcoina, to jest prawda, ponieważ tutaj jest coś takiego, może można to też odwrócić w drugą stronę. Może to też być równie dobrze, gdybyśmy się nastawili na shorty i tylko w tą stronę patrzyli, że o, spadło, więc na pewno odbije, spadło, więc na pewno odbije. W ten sam sposób można się, że tak powiem, zatopić, myśląc w ten sposób. Jedną z podstawowych rzeczy, o której zawsze mówię, jeżeli chodzi o trading, to jest musimy oprzeć swoje decyzje na czymś. I dla mnie, jak wiecie, najprostszą rzeczą jest po prostu obserwowanie rynku. I to nie jest, że ja to wymyśliłem sam z siebie, że to gdzieś mi z nieba spadło lub mi się przyśniło. Te indykatory, te wskaźniki, które mam na wykresie, plus inne wskaźniki, o których często mówię, to nie jest coś takiego, że to są bezsensowne jakieś bezsensowne kreseczki. Można używać lub tworzyć swoje własne wymysły i rysować bezsensowne kreski, zgadzam się z tym, i wtedy taka analiza jest, że tak powiem, totalnie bez sensu, ale gdy oprzemy się na czymś, co historycznie się sprawdza i pokazuje nam, że w taki lub inny sposób zachowuje się cena, podczas gdy mamy takie lub inne wskaźniki wskazujące nam na rynku, że tak powinna się zachować lub do tego wszystko zmierza, to wtedy trading nie jest hazardem lub nie jest magią, czy też wróżeniem z fusów, a trading jest zwyczajnym jakby mechanicznym się dostosowaniu do tego, co się dzieje. Ja często nawiązuję do książki Jesse'ego Livermore, gdzie właściwie on mówił o tym, że na samym początku, kiedy nie był jakby market makerem, czyli tym, co właściwie tworzy rynek, a tym, co podąża za rynkiem, był człowiekiem jeszcze malućkim, traderem, to obserwował taśmę. Dawniej to się mówiło, że się obserwuje taśmę, a więc nadchodzące ceny. I ta obserwacja taśmy, czyli obserwacja zmieniających się cen, dawała mu wskaźnik, dosłownie wręcz jak my tutaj prawie mamy na naszym wykresie, który przedstawiał mu zbliżający się trend w danym sektorze, czy też na danej akcji, czy cokolwiek on tam w tej chwili tradował. I teraz, gdy nie podzielimy swojej uwagi na części, że tak powiem, nie do skontrolowania, czyli gdy skupimy się na czymś jednym, co przynajmniej ja tak mam, na czymś jednym, co chcę tradować i na czym chcę zarabiać, czyli nie mam tutaj DAX-ów, SRAX-ów, PS-ów i kurczę wełny i bawełny i innych rzeczy, do tego jena, funta i jakichś innych nowych wydziwów, a skupimy się na tej jednej rzeczy, co ją chcemy tradować i naprawdę zaczniemy ją analizować i studiować w bardzo, że tak powiem, spokojny, ale sensowny sposób, to nagle ten trading okazuje się bardzo mechaniczną wręcz czynnością. Wiemy, że takie i takie zachowania się rynku, plus cały czas oczywiście mamy z tyłu wiadomości, to jest jeden z indykatorów. Nie skreślam wiadomości absolutnie. Wiadomości to jest jeden z indykatorów i jest bardzo ważny indykator. Ale jeżeli z wiadomościami nadążać wcale nie jest prosta sprawa. Więc jeżeli w taki mechaniczny sposób poprzez różnego rodzaju wskaźniki, i tutaj możecie zerknąć sobie do tyłu na moje linie oporu, linie wsparcia, RSI, Trend ogólny, w którym trendzie jesteśmy. To jest coś, co powinno nam jakby wyznaczać to, w jaki sposób powinniśmy się zachowywać. I jedną z ważnych rzeczy, jeszcze już na koniec dodam tutaj, to jest to, że jeżeli coś jest w trendzie spadkowym, a my to longujemy, no to jaka jest nasza szansa, że wyłapiemy te małe podbicia do góry? Lub odwrotnie, jeżeli coś jest w trendzie, nagle zaczyna być w trendzie wzrostowym, a my ciągle jesteśmy mentalnie w trendzie spadkowym, że coś leci w dół i ciągle to shortujemy, to właśnie kończy się to w tym, że myślimy, że będzie, że o, podbiło się do 22 200, więc na pewno teraz spadnie. I jeszcze do tego odpowiednio dodana dźwignia, czyli mamy mało pieniędzy, więc chcemy na większej kwocie tradować, więc przywalimy sobie dźwignię 10 i bum. I konto jest już, pozycja jest zagrożona i tyle. Więc w taki sposób bym to określił. I nie mówię tutaj, że short nie przyjdzie, ale ten short musimy wiedzieć, kiedy przychodzi i patrzeć na kiedy przychodzi. Popatrzmy sobie w takim razie na godzinówkę, jak wygląda godzinówka. I teraz zobaczcie, czy przy 22 był tutaj jakikolwiek sygnał na shorta, gdziekolwiek? Nie było go. Czy teraz jest? No, być może. Być może. Tutaj mamy na godzinówce mamy zbliżenie się MACD zielonej do czerwonej i prawie przecięcie, więc jest tak zwany tick. Ale nie bądźmy też, że tak powiem, krótkowzroczni, bo tick mamy na dniówce w górę. Więc nawet gdyby ten short krótki mógł tutaj nam wypalić, to znowu, czy nie czasami nie robimy tak, że w trendzie wzrostowym próbujemy łapać spadki? Tak samo to się dzieje odwrotnie. W trendzie spadkowym próbujemy łapać wzrosty. Mentalnie rynek co oni tutaj? Mentalnie rynek cały czas robi coś takiego. Taki sztuczkę na umyśle tradera robi rynek. Kiedy rynek przez długi czas jest w trendzie spadkowym, to w końcu nawet najcierpliwszy trader, który longuje, mówi sobie: ok, o, to już nie, to trzeba shortować. I zwykle, kiedy on robi ten swój wewnętrzny w głowie przestawienie się na shortowanie, to zwykle rynek już jest w trendzie wzrostowym, a on nie dowierza, że rynek jest w trendzie wzrostowym i wtedy się łapie na tym. I też odwrotnie, jeżeli ten shortujący cały czas rynek spadał i ktoś po prostu longował go i przestawił się na shorty, potem rynek idzie w górę, a on jest przestawiony na shorty i przegrywa, lub odwrotnie, longujący, który dochodzi do momentu 50 tysięcy za bitcoina, 60. On cały czas longuje i bitcoin zaczyna spadać w dół, a on ciągle myśli, że jesteśmy w trendzie wzrostowym i będzie go longował na siłę. Więc od takie jest moje podejście. Więc nie, jeżeli początkują, jeżeli zaczynacie tradować, nie lekceważcie tych takich prostych, najprostszych wskaźników, które nie są jedynymi i że tak powiem bezmyślnymi wskaźnikami, które każą wam, o, przecięło się, muszę, albo coś w tym stylu. To nie jest tak. Do tego dochodzi cały wachlarz innych czynników, które ma wpływ na decyzję, czy podejmujemy shorta, longa i w którą stronę tradujemy i dlaczego. Mam nadzieję, że spora grupa ludzi, która traduje ze mną właśnie tutaj na Bybicie, załapie ten fragment, bo to jest fragment, z którym ja miałem problem, żeby go załapać i dlatego właśnie zacząłem posługiwać się najprostszymi rzeczami, jakie mogę znaleźć, czyli tymi ema cross i MACD, że sobie tak nazwałem tik tak, a do tego później dodając następne i następne elementy, zaczęło to mieć całość i zaczęło mieć to sens. Ja postaram się dla wszystkich tych, co są ze mną na Bybicie, co zarejestrowali się z mojego linka i tradują ze mną i tak dalej. Postaram się właściwie, tak jak mówiłem, zrobić ten osobny pokój, gdzie tylko i wyłącznie będzie można w taki sposób, bez żadnych widzimisię, omawiać sensownie elementy właściwie tego tradingu, gdzie to pracuje, gdzie ma to sens. Nie, ja nie chciałbym mieć w takiej grupy, gdzie właściwie a ja shortuję, a ja longuję, a ja jestem na dźwigni 100, a ja jestem na... To nie ma sensu. Jaka dźwignia, jaka kwota, to wszystko nie ma sensu, bo to jest nic. Ja powiem wam tak, jeżeli w tym wszystkim, w tym tradingu zdołamy dopasować się do rynku w ten sposób, że ten minimalny oczekiwany zysk, ten MOZ, to 10% jest dla nas absolutnie osiągalne za każdym naszą decyzją, to wtedy co zarabiamy, to już jest tylko kwota przyłożenia. Czy to dźwigni, czy to kwoty, gotówki, jaką wrzucimy. To jest tyle, nic więcej. To jest naprawdę nie jest aż tak bardzo skomplikowane. Samemu sobie ludzie lubią bardziej komplikować niż to naprawdę jest. I ktoś mi tutaj napisał w komentarzach, o, miałeś farta. Może ktoś, kto dopiero wpadł na mój kanał, może po prostu nie śledzi mnie długo, więc naprawdę to wygląda tak, jakbym miał farta. Ale gdybym tak miał za każdym razem farta, kiedy traduję coś lub coś obstawiam, to ja bym w tym pokoju nie wytrzymał, udusiłbym się z tych wszystkich fartów tutaj.
Więc to nie chodzi o fart. W taki sposób to widzę. I jeszcze powiem Wam, tutaj Henryk wyłapał wczorajszy mój, że tak powiem, ekspresję. Ja nie wiem, jak mi się to wyrwało, ale wyrwało mi się. Dymajmy wszystkich innych. Na tym to polega. Nie chodzi o to, żebyśmy na siebie nawzajem dymali. Jest sporo ludzi, których możemy dymać. Nie musimy dymać siebie nawzajem. To jest prosta sprawa. A mówię o rynku krypto. Więc tak to widzę. A, jeszcze taka aktualizacja na bocie. Proszę bardzo, to tak jak mówiłem, sami widzieliście film do tyłu, jak stawiam tego bota. Dwa filmy do tyłu chyba postawiłem tego bota. I to było bardzo, bardzo jakby proste takie zagranie i bardzo oczywiste wręcz, co się wydarzy zagranie. Więc tak to wyglądało. 5 koła postawione, 77, bardzo szybko wyskoczył spoza tego ustawionego range, czyli zakresu cenowego, 21 400, 22 400. Zbyt szybko, powiedziałbym, wyskoczył. Więc no trudno, wyskoczył spoza tego zakresu, więc już przestał bot zarabiać. Pozycji ma 0 w tej chwili, jak widzicie. Tutaj wszystko są zlecenia kupna, które chciałby bot kupić, ale już nie kupi. No i historycznie wszystkie pozycje są pozamykane. Więc w tym momencie co robimy z takim botem, który został odpalony na spocie, zarobił, nie zarobił szalenie, ale zarobił. Co robimy? Czy czekamy, czy cokolwiek? Nie, nie ma sensu. Po prostu odbieramy, odbieramy. Bum i tyle. Zamykamy tego bota, bot przechodzi do botów, które już zostały zakończone i jesteśmy, że tak powiem, zadowoleni. Active 0, completed, proszę bardzo. Tutaj te futures boty, które mi nie wystrzeliły specjalnie, tutaj 10 dolarów, tutaj jakieś tutaj te, takie testy, ale ten spot bot zawsze mi wchodzi. Zobaczcie, spot bot. Tutaj miałem, tutaj sobie wrzuciłem tak więcej dla przykładu, bo chciałem, to nawet nie chodzi o kwotę, bo te kwoty tutaj to są kwoty, które chciałem, jakby chcę Wam pokazywać. Ja chcę być mniej więcej na tym samym poziomie tutaj na YouTubie, co wyobrażam sobie ktoś początkujący może być, więc może 20 to nie jest początkujący ktoś, ale tutaj mamy porównanie, bo chciałem porównać, że 2000, proszę, 20 tysięcy, proszę, to jest po prostu kwestia przyłożenia. 10 tysięcy, proszę. To jest po prostu kwestia przyłożenia. To, ile ty wrzucisz, to jest kwestia tylko tego przyłożenia. Musi się być pewnym. Wręcz trzeba być, coś musi być oczywiste. Więc tak to wygląda. I Tak to wygląda. Dobra, teraz na czym chciałem jeszcze dzisiaj zakończyć? Jedną ciekawostkę chciałem Wam powiedzieć, ponieważ jest jedna rzecz bardzo ciekawa, jeżeli chodzi o Zen, o której może wszyscy sobie zdają sprawę, gdzieś tam z tyłu głowy to mają, ale nie jest to takie oczywiste, ponieważ to się nie wydarzyło jeszcze, więc każdy myśli, no nie bierzemy tego pod uwagę, ok? Więc pomyślmy tak, pokażę Wam coś. Tutaj macie moje te ZNFT-ki, nie? I tutaj mamy ten 10, 10, 10 i tutaj mamy tego jednego przykładowego mojego ZNFT-ka, który jest na 100 adresach, nie? No i tutaj ten ZNFT to jest ten ZNFT, gdzie ja właściwie spaliłem 250 milionów Zenów, żeby go dostać. No i otworzyłem go na 365 dni na 100 adresach naraz. I to kosztowało mnie tam bodajże w tym momencie jakieś otworzenie tego ZNFT-ka chyba gdzieś $400, prawda? Ale teraz, jak nawet Heksymalista dał tutaj tweeta, podał i chciałem wam tego tweeta pokazać, Heksymalisty. Może być bardzo, bardzo ciekawa rozgrywka, ponieważ wyobraźmy sobie, że nagle cena gazu na Ethereum, czyli tego Gwei, idzie w górę, a my musimy odebrać swojego ZNFT-ka, czyli odebrać to, co postawiliśmy. Ale nagle okazuje się, że odbiór na przykład takich 128, tutaj przykładowo podał, bo akurat to było w tym momencie, kiedy on to sprawdzał, że odbiór tych 128 adresów, czy tam 100 adresów w moim przypadku, kosztuje mnie na przykład 7000 dolarów. Wow. Co wtedy robimy? Teraz mogę coś powiedzieć. Wiele osób patrzy na to, że mamy bardzo dużo Zen, które będzie do odbioru w pewnym momencie przez tych mintujących, prawda? I na przykład ktoś ma na przykład mnóstwo tych ZNFT-ków po 100 adresów i gdzieś tam za rok od teraz czeka go, że ma odebrać 200 miliardów na przykład Zenów, prawda? Więc teraz, gdyby tak miał tych adresów naprawdę dużo, tych setek, to wyobraźmy sobie, jaką kwotę, i owszem, odpalenie tego wszystkiego kosztowało go w tej chwili przypuszczalnie jakieś, nie wiem, 15 tysięcy dolarów. Ale co gdyby tak na przykład Ethereum i wszystko poszło do góry i ceny gazu były kosmiczne, a ten ktoś musiałby na przykład płacić 15 tysięcy dolarów za odebranie tych zenów z emisji, którą sobie odpalił ileś tam do tyłu.
Wiecie, o co chodzi? Tutaj może być bardzo, bardzo ciekawa rozgrywka na tym Zenie, ponieważ nagle okaże się, że on tych 200 miliardów nie odbierze. Po prostu. Zapłacił 15 tysięcy za odpalenie tego i to mu się mintuje, ale nagle, gdyby nadeszła hossa, nie wiemy, co się wydarzy, ale możemy sobie pogdybać. Bo widzieliśmy to w poprzedniej hossie, co się działo z cenami opłat na Ethereum. Ja pamiętam, jak na przykład za zakończenie mojego stake'a na Hexie ja płaciłem po 400-500 dolarów. To był kosmos. Więc teraz sobie wyobraźmy tutaj za zakończenie 400-500 razy 100 i nagle mamy potężne, potężne kwoty. A tak jak już widzieliśmy tutaj, Heksymalista nam pokazał z ostatniej chwili, co się działo, gdy Gwei wyskoczyło tam na 120 czy ileś tam. Więc to może być bardzo ciekawa rozrywka, więc ta podaż tych XEN, która jest w przyszłości oczekiwana, nie jest aż tak bardzo oczywista. Szczególnie, że na odbiór tych Zenów nie mamy tak jak na Hexie, że ten hex stake nam po prostu krwawi, krwawi, krwawi. Możemy odebrać go na przykład po miesiącu, szukać, czekać na mały skok tutaj Gwei w dół, żeby kliknąć i wreszcie odebrać go taniej i żeby to było opłacalne. W Zenie mamy 7 dni. Właściwie po trzecim, czwartym, piątym dniu to już odbieramy cząstki tego, już nagle się przestaje to opłacać. Więc tutaj chciałbym, abyśmy tutaj sobie przemyśleli ten temat, bo to może być bardzo, bardzo ciekawy temat, jeżeli chodzi o Zen i o ten, tak jak wszyscy tutaj śledzą i patrzą na, popatrzmy tutaj, na supply, czyli na ilość tych Zenów, gdzie to jest? Na ilość oczekiwanych Zenów, jakie będą, jakie mogą być w obiegu, gdy wszyscy zaczną odbierać te Zeny. Tylko że gdy wszyscy zaczną odbierać, nie wiemy, co się wydarzy na rynku. To jest bardzo, bardzo ważne. Podobnie zresztą w Hex. Kilka osób tutaj się przejechało na tym, że gdy cena była bardzo niska na Ethereum i stakeowanie i odstakeowywanie Hexa kosztowało do dolara, nie więcej, to sobie zastejkowali 1000 heksów, ale gdy te 1000 heksów przyszło im zamknąć tego stake'a po roku czasu, a cena odebrania tego stake'a była droższa niż stake sam w sobie, nagle to wszystko przestało mieć sens. Więc znowu Całe doświadczenie, które zdobywamy na rynku i które przychodzi wraz z czasem i z tym, co nas dotknęło podczas bycia na rynku, to jest coś, co pozwala nam ustawić się w takim lub innym kącie do tego, co nadchodzi. I dlatego o tym mówimy, dlatego kanały podobne takie do mnie o tym mówią i mam nadzieję, że o tym mówią, bo nie ma szans śledzić wszystkiego, kto co mówi, a nie tylko mówimy o tym, żeby mówić o jakichś inwestycjach, które już u nas, że tak powiem, nam podbijają to, co ja mam w portfelu, gdzie zwykle tak się osoby myślą, że w ten sposób mogą się dorobić na krypto, po prostu dymając własną społeczność. To jest tragedia. Więc dymajmy wszystkich, ale nie siebie nawzajem. Przecięcie na tygodniówce. No proszę. Wszystko zależy od punktu widzenia, każdy może mieć rację. Nie wiem, co to znaczy. Ja nie jestem aż tak, bo inaczej bym powiedział, shorty mogą zarobić, longi mogą zarobić, każdy może zarobić, jeżeli po prostu wie, co robi i dlaczego to robi. Czasem nie rozumiem, co xgrosz tłumaczy, ale uwielbiam metafory. No, metafory same się, że tak powiem, tworzą. Powinieneś mieć miliony wyświetleń. <laughs> To jest coś. Z tymi milionami wyświetleń ja wam powiem tak. Kiedyś miałem tutaj czasami tam kogoś, co mi mówi, słuchaj, trzeba zrobić to, trzeba zrobić tamto, trzeba ładniej filmik oprawić, trzeba tego thumbnail, czyli tą startową ikonkę taki, a inny sposób zrobić, trzeba dodać żółty kolor, zielone napisy, trzeba wydać trochę pieniędzy na to, trzeba wydać trochę na pieniędzy na tamto. Nie, nie, ja nie muszę wydawać pieniędzy na reklamy, nie muszę wydawać pieniędzy na pojawianie się gdzieś, ponieważ moim zarabianiem w krypto lub inaczej, to co ja robię w krypto, to co robię w krypto, to jest to, co robię w krypto. I mówię to, co robię i robię to, co mówię. I to jest moim jakby czymś, co mi pozwala zarabiać. Moim zarobkiem nie jest budowanie społeczności, a następnie karmienie ich, tak jak ten słynny mem, tym, co mam im do przekazania za jakiekolwiek pieniądze. Nie o to w tym chodzi. A potem znowu robić filmik, że zarobiłem 7 milionów w krypto, bo sprzedałem 1000 książek po ileś tam za książkę, albo byłem na jakimś tam, zrobiłem spotkanie społeczności, gdzie bilet kosztował tyle i tyle i razem to wyszło mi, że zarobiliśmy 50 tysięcy. Wydaliśmy tyle i tyle na reklamę, to coś tam. Tak, i tak mówią ci guru nieruchomości, guru inni. Tam jest tych gurów tyle, że szkoda gadać. Tak patrzeć na czym oni zarabiają i wtedy się zastanowić, czy to jest to. Dobra, nie będę tutaj leciał i was zanudzał komentarzami, chociaż nie miałem czasu przeglądać komentarze, dlatego no. Piękna końcówka o dymaniu. O kurczę. <laughs> Widzę, że to nie jednemu tylko wpadło inspiracja do filmów Oak Investor. Oak Investor jest spoko gościu. Ja go lubię tam posłuchać. On tak próbuje, tylko Oak, jeżeli słuchasz tego, mam jedną doradę. Nie siedź na płocie. Dupa cię będzie boleć od siedzenia na tym płocie i gówno z tego. Ci powiem prawdę. Musisz zająć pozycję. Jesteś tu, jesteś tam. Takie siedzenie na płocie i kiwanie się na dwie strony to tylko dupa z tego boli. Dobra, tyle na dziś. I tak za dużo powiedziałem. Na razie, trzymajcie się.